Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Nauka Tarota. I dzisiaj będziemy interpretować rozkład partnerski. Zatem podpowiem Wam, pokażę Wam, jak mnie się karty ukazują, jak można interpretować właśnie układ partnerski. A ten układ partnerski, który widujecie tutaj u mnie na kanale, w którym pracuję i który gdzieś tam mnie się generalnie sprawdza. To jest jeden z dwóch rozkładów. Ten używam najczęściej, czasem wspieram się drugim, a ten drugi gdzieś tam również będzie pojawiał się z czasem na interpretacjach naszych tutaj w cudzysłowie lekcji. Zanim rozpocznę, gdy jesteś pierwszy raz na kanale, rozejrzyj się. Mamy naukę tarota, numerologię, wasze pytania, moje odpowiedzi, a również pikę kart, zatem zapraszam tutaj, zapraszam Was do śledzenia mnie na Instagramie. Tutaj mamy, macie nazwę. Również będziemy, będę organizowała dla Was rozdanie na dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Będą to karty, będą to książki dzięki współpracy z Synergię Polska. Tutaj Wam też pokażę właśnie ten kanał, zatem jeśli macie ochotę, to zerknijcie. Tam kilka produktów właśnie na Synergię Polska prezentuję i właśnie niektóre z nich będą możliwe do dostania, otrzymania na dwadzieścia tysięcy subskrypcji. A zatem myślę, że warto. Ja mam na imię Magdalena, jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Na dole więcej informacji o mnie i e, historię do kontaktów również wskazane. Ale nie przedłużać, zaczynamy. I e, ja posługuję się tarotem snów i to jest moja taka najukochańsza talia. I to właśnie nią tutaj będę Wam odkrywała te zagadnienia w układzie partnerskim. Układ partnerski, pamiętajcie o tym, że w kartach należy być w interpretowaniu, ale również i w nauce. W nauce nie możemy pokusić się o wścibstwo, czyli czy on kocha ją, bo jestem bardzo ciekawy, ciekawa, wtedy karty będą mówiły Wam nieprawdę. I możecie również zniechęcić się do nauki, bo stwierdzicie, że nie umiecie, a to właśnie chodzi o sposób nauki. Często słyszałam takie słowa, ale ja się tylko uczę. Jeżeli uczysz się czegoś źle, złych pobudek, to dalej też tak będziesz czynił, będziesz tak czyniła i będziesz powielała ten schemat, będziesz powielał ten schemat. Zatem pamiętajcie o tym, że jeżeli robicie, stawiacie komuś karty, to tylko i wyłącznie na życzenie danej osoby.
Warto mieć kilku testerów, którzy wyrażają zgodę na to i żeby Wam też w miarę szybko weryfikowali to, co zostało przez Was powiedziane z tym, co faktycznie miało miejsce. A zatem kręgosłup moralny, uczciwość, szczerość to przede wszystkim, bo jeżeli zaczynamy nie do końca właśnie z tą historią, to później możecie uznać, że karty Wam prawdy nie mówią, że się kompletnie do tego nie nadajecie. Nie zawsze tak jest, a często jest tak właśnie, że w ramach nauki usprawiedliwiamy pewne pytania. Nie, nie możemy usprawiedliwiać. Pamiętajcie, karty mówią prawdę, jeżeli my również je w sposób należyty traktujemy. No dobra, zaczynamy. Układ partnerski. Jak ta historia może wyglądać, tak? A tutaj po, po tej stronie, wy to będziecie widzieć, będzie postać pana, po tej stronie będzie to postać pani. Nie będziecie widzieli. Układ partnerski. Jak ta historia może się zrealizować? Jak ta historia partnerska może się zrealizować? Pokażcie karty. Mhm. I teraz tak, co pan ma w głowie, co pan ma w sercu i co pan ma w zamiarach. Co pani ma w głowie, co pani ma w sercu, co pani ma w zamiarach, co jest między nimi, czyli tak zwana kość niezgody, istota problemu. To, nad czym warto, aby oni popracowali i to, jaka może być historia przyszłościowa. I ja to układam do pół roku, plus y, gdzieś tam karty w dalszej perspektywie, tak? I teraz tak, karta, to co pan myśli na temat właśnie tej osoby, tak? Karta siły, że jest to osoba silna, która gdzieś tam może sobie radzić z pewnymi, bądź mu najzwyczajniej w świecie zaimponowała swoją osobą, charyzmą, osobowością. Jeżeli chodzi o emocje, jest dwójka buław. Dwójka buław mówi o bierności w uczuciach, czyli na razie się tu nic nie dzieje, pan obserwuje panią. Jeżeli chodzi o kwestię zamiarów, no to jest ewidentny aspekt e, fizyczny, czyli pani mu się podoba fizycznie, emocjonalnie nic nie czuje, obserwuje, ale czymś mu zaimponowała. Bardzo często taki układ kart mówi, ciekaw jestem jakby było, ale na razie w aspekcie fizycznym. Pani. Pani ma jakieś lęki i obawy, gdzieś tam coś się musiało wcześniej wydarzyć najprawdopodobniej, bo karta lęków i obaw mówi w księżycu jest, boję się czegoś, co mam już wygenerowane i wyhodowane w głowie, a wcale się nie musi zrealizować. Pani jest po jakimś e, tutaj ciężkim uczuciu, jeszcze się z czegoś nie dźwignęła, ale również te lęki powodują dyskomfort w sercu i to może rzutować na tegoż dżentelmena, tak? Karta, to co pani będzie robiła, dziesiątka, dziesiątka buław, bardzo często może wnosić ciężkość w tą relację. Ten pan aspekt fizyczny ma jakby na celu, a ta pani może wnosić jakąś ciężkość, jeżeli chodzi o historię relacji.
Piątka denarów w przeszkodzie. Co to może oznaczać? Nieprzepracowana jakaś strata. Piątka denarów bardzo często może mówić o tym, że tych dwoje nie da sobie tego, czego tak naprawdę w danym momencie potrzebują. Jest niedosyt, czegoś za mało. Ona czegoś nie ma, on czegoś nie ma. To, co jest do przepracowania. Obraz jakiś męski ze strony tej kobiety, czyli popracować należy nad tym, aby gdzieś tam obraz mężczyzny do związku był jakby inny niż ten, który ma w sobie. Również ta karta może mówić, że jest niewyleczona jeszcze z tła przeszłości, tutaj. Karty też pokazują, że tu może się ktoś wtrącać. Ktoś, jakaś postać męska może chcieć dobrze, a wychodzi jak zawsze. E, tutaj, jeżeli chodzi o problemie, ten pan może, bo słońce jest w negatywie, może nie widzieć jakby przyszłości związkowej, ale fizyczną, co i owszem. Jak ta relacja może się rysować? Karta świata może mówić o, o zupełnie innych oczekiwaniach i patrzeniu na związek. Ona ma inną wizję związku, on ma inną wizję związku, dwa różne światy. Siódemka buław z mm, królową buław bardzo często to mówi o tym, że aktywuje się kobieta z przeszłości tego mężczyzny, którym to jest tak zwany mm, pies ogrodnika. Nie mam jej, nie będzie miał nikt inny. Bardzo często też może powodować i generować jakieś kłopoty i bardzo mocno będzie jakby inwestowała w to. Czy z tej historii coś będzie? Po pierwsze, trzeba przepracować stratę, trzeba e, zrozumieć jakby obraz męski, e, który chciałabym, aby przy mnie był, żeby ktoś tu się nie wtrącał. E, tutaj karty pokazują, że no jakby zmiana nastawienia, zmiana jakby patrzenia na związek tego, czego się oczekuje i ewentualna rozmowa i zespojenie tego. Tu przepracowanie historii przeszłości, żeby nie miała wpływu na przyszłość. Tutaj potrzebna jest dojrzałość emocjonalna. Gdy to się nie przepracuje i sąd ostateczny mówi o zostawieniu tych historii. Czyli w tym układzie kart, w związku właśnie z tą historią, karty nie pokazują, że z tej mąki chleb powstanie, czyli gdzieś tam raczej to się rozproszy niż będzie spajało. Zatem mam nadzieję, że ten układ w jakiś tam sposób pozwolił Wam zobrazować, czy też będziecie mogli sobie zerknąć to, jak można zinterpretować dane karty w danym miejscu, tylko proszę Was, nie uczcie się ich na pamięć, bo to nie o to chodzi. Bo gdyby na przykład ta, taka była konfiguracja kart, gdybyśmy ją odwrócili, to tutaj mężczyzna się zastanawia, co ta kobieta ma do zaoferowania, kim ona naprawdę jest. Jest jeszcze ktoś w sercu tego mężczyzny, ale ta pani mu się podoba, tak?
Na tej zasadzie, bo jest aspekt fizyczny. Widzicie, zmieniła się konfiguracja i już jest inaczej. Gdyby tu to zmienić, karty pokazują, że ten mężczyzna w jakiś tam sposób spowodował, że ona poczuła się nieswojo, boi się kochać, boi się dawać uczucie i gdzieś tam z tego powodu będzie też wnioskowała, dawała tak zwane poczucie ciężkości. Będzie gdzieś tam szukała być może dziury w całym również, bo boi się dać uczucia. A tutaj jeszcze jest coś też niewyleczone na tej zasadzie. Zatem zobaczcie, każda karta w swoim miejscu ma znaczenie i może dawać inny obraz w całej tej sytuacji. Zatem, moi drodzy, mam nadzieję, że te lekcje nasze wspólne pozwolą Wam zobrazować możliwą interpretację. Dajcie mi proszę bardzo dalej tutaj znać w komentarzach, jakie pytania chcielibyście, aby zostały tu zinterpretowane. Nie chodzi mi o układy Waszych kart i Waszych pytań, które Wy chcielibyście zadać do interpretacji, bo to nie w tym rzecz, tylko na przykład jakby mogło wyglądać układ przy takim pytaniu, ale tak jak mówię, nie będzie to interpretacja Waszego pytania, tylko ogólna jakby historia i będę wybierała te pytania, które gdzieś tam mam wrażenie są, nie wiem, ciekawe, czy faktycznie gdzieś tam a mogą sprawiać kłopoty. Tutaj Wam w interpretacji, bo czasem są takie pytania, które, no ale jak ja mam to zinterpretować, jak ja mam to ugryźć. Zatem jeżeli z taką historią byście chcieli tutaj iść, to zapraszam. Zatem ja Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję. Widzimy się za tydzień w lekcji nauki Tarota. Całuję, pa, pa!